Witamy po meczu Jagiellonia Białystok Zawisza Bydgoszcz. Poproszę o komentarz spotkania trenera drużyny gości, pan Ryszard Tarasiewicz.
Dobry wieczór. <clears throat> Myślę, żeśmy dzisiaj oglądali dobre spotkanie z obu stron. Jak i jeden, jak i drugi zespół chciał dzisiaj wygrać. Tak mi się wydaje, że widzieliśmy to na boisku. Mieliśmy swoje sytuacje tak samo jak Jagiellonia i uważam, że wynik remisowy jest wynikiem zasłużonym. Także na pewno żeśmy tych, tego punktu tutaj nie ukradli. Też słowa uznania dla moich zawodników za bardzo dobrą postawę, szczególnie, szczególnie po ostatnim meczu, żeśmy ponad godzinę grali w osłabieniu i, i, i kosztowało nas to dużo zdrowia. Dzisiaj tego nie było widać, także jeszcze raz gratulacje dla moich chłopców. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań. Nie ma pytań? Dziękujemy. Piotr Stokowiec, proszę o komentarz meczu.
No, mecz na pewno był otwarty do samego końca i obie drużyny dążyły do zwycięstwa i, i mogły tą szalę przes-, prze-, przechylić na swoją korzyść. Myślę, że, że stać nas na jeszcze lepszą grę i dzisiaj tego czegoś zabrakło. Znowu tak zbyt łatwo po straconej bramce straciliśmy, straciliśmy bramkę i, i, i gdzie wydawało się, że ten mecz będzie się układał po naszej myśli. Myślę, że można już gdzieś tam odwołać ten mecz do, do, do tego, co graliśmy w Bydgoszczy kilka miesięcy temu, z tym, że, że no jednak ja wbrew pozorom uważam, że to był lepszy mecz niż ten, który rozegraliśmy w Bydgoszczy, natomiast tam zakończył się naszym zwycięstwem. Myślę, że dzisiaj graliśmy lepiej. Dążyliśmy do zwycięstwa. No, widać na pewno z, tam, po ta, z tamtego meczu z Bydgoszczy, że brakowało kilku zawodników. Natomiast w drużynie z Bydgoszczy kilku doszło klasowych i, i na pewno ta drużyna okrzepła. Na pewno nie poddajemy się i, i pracujemy dalej. No ja nie mam tutaj poczucia jakiegoś takiego, że coś robimy słabo, źle, czy można coś robić lepiej. Pracujemy tak, jak potrafię i drużyna naprawdę się przykłada, pracuje. Trochę te braki kadrowe nam doskwierają.
Ale, ale naprawdę być może tutaj no, mm, staramy się wyci- wyciągnąć maksymalnie z, z każdego meczu. No dzisiaj na tyle nas było stać, także na pewno nie jesteśmy zadowoleni z remisu, ale no trzeba docenić też to, że, że, że chcieliśmy, staraliśmy się i, i, i jednak tutaj przeciwnik postawił trudne warunki i jest tylko remis.
Dziękuję. Zapraszam do zadawania pytań.
Trenerze, pytanie. Tak sobie myślę, czy my nie wymagamy dzisiaj od tej drużyny, w tym konkretnie składzie, za wiele. Pan mówi, że ten zespół może grać lepiej. Czy rzeczywiście ta drużyna w dzisiejszym tym składzie osobowym może grać lepiej? Bo ja tak popatrzyłem sobie na ten mecz z Zawiszą, wcześniej z Piastem, że jakoś nie boją się nas w tej Ekstraklasie. To, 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 to nie jest to, że przyjeżdża tutaj przeciwnik i no, czuje taki przesadny respekt przed tą drużyną. Każdy, kto przyjeżdża do Białegostoku, czy też gra z Jagiellonią właśnie ma, mm, nie chcę mówić, że zdominuje Jagiellonię, bo to nieprawda, ale my chcemy widzieć właśnie dominującą Jagiellonię, a tego nie widzimy. Czy pana zdaniem ta drużyna rzeczywiście ma ten potencjał, potencjał w sobie, żeby, żeby, żeby tutaj dominować na własnym boisku i wygrywać z takimi zespołami jak Zawisza, no, które nie należą przecież do, y, y, hegemonów w naszej lidze?
No ale dzisiaj myślę, że też wszyscy się zgodzą, że to nie był nasz jakiś wyjątkowo słaby mecz. To był nasz taki, powiedzmy, no przyzwoity mecz, ale, ale zabrakło tego czegoś. Na pewno wynik tutaj może by zamazał trochę obraz, czy zmienił, ale, ale no zgodzę się z tym, że trzeba realnie popatrzeć też na nasz skład osobowy, że jednak te braki i, i to zaburzena, zaburzona taka proporcja w ofensywie, między ofensywą a defensywą jest widoczna u nas i niestety no, mamy problemy z przejściem z ataku, szczególnie do obrony, bo mamy dużo zawodników ofensywnych, natomiast brakuje nas ofensywnych, natomiast brakuje nam za zawodników defensywnych typu Grzyb, który być może już tutaj przyjdzie i no nie, nie chcemy tutaj Rafała jako zbaw, zbawcę traktować, ale zgodzę się tutaj z taką oceną, jak, jak pan powiedział, być może no, no trzeba tutaj naprawdę realnie na to patrzeć. Ja wiem, że oczekiwania są duże, ale y, spójrzmy realnie na, na to, że, że wprowadzamy dużo młodych zawodników, oni też się sprawują. No można popatrzeć nawet oceniając zawodników, tu mało jest, no trudno wskazać zawodnika, który gra poniżej swojego jakiegoś poziomu. Y, są, są różne wahania oczywiście, ale, ale naprawdę, tak jak już powiedziałem, pracuje mi się tutaj dobrze, bardzo dobrze i, i nie mam wrażenia, żebym coś tutaj mógł jeszcze lepiej. No, Wyciskamy ile się da. No dzisiaj nie udało się wygrać, przy odrobinie szczęścia można było wygrać, ale, ale ten mecz też, też się mógł różnie potoczyć i to nie jest wcale wstyd dla nas, że, że, no druży-, że, że, że są otwarte, e, otwarte spotkania. No tak naprawdę można powiedzieć, że tutaj Legia dominowała w meczu z nami, a tak ja nie widzę tutaj spotkania, gdzie no, bylibyśmy naprawdę stłamszeni i nie mielibyśmy nic do powiedzenia. W każdym meczu toczymy pojedynki jak równy z równym, ale te rzeczy, takie niuanse, marginalne momenty w meczach decydują o, o zwycięstwach bądź porażkach. Także na pewno dalej będziemy tutaj tą drogą szli i, i, i czekamy na powroty zawodników, no bo, bo dzisiaj Dżalamidze jest po kolejny po, po zabiegu i, i to są wszystko urazy wynikające z walki, z zaangażowania. Jest, jest trochę zawodników, którzy z nami się nie przygotowywali. Także ja tu nie, nie, nie szukam taniego usprawiedliwienia, ale, ale naprawdę tutaj no nie, nie wstydzę się za drużynę, za to, że, że naprawdę jest, że ktoś by miał się wstydzić, że jest kibicem Jagiellonii. No gramy tak, jak potrafimy i to nie jest wstyd, że mecze są wyrównane, taka jest ekstraklasa. I mogę zapewnić, że do ostatniego meczu będziemy o tą pierwszą ósemkę grać i, i tutaj się nie ma co załamywać, bo nie brakuje nam aż tyle, żebyśmy tutaj wygrywali z najlepszymi. Wygraliśmy dwa razy ze Śląskiem we Wrocławiu, wygraliśmy z Lechem i przed nami rewanże. Póki co jesteśmy w dwumeczu lepsi od, od jednej drużyny i, i gramy, gramy dalej. Ja naprawdę jestem optymistycznie nastawiony i, i, i tą drużynę już naprawdę poznałem i, i wiem, co można tutaj jeszcze zmienić, jakie są zapotrzebowania na tą przerwę zimową. Także trochę cierpliwości, no i kibiców, no co, muszą się uzbroić trochę w cierpliwość, bo ja wiem, że oczekiwania są duże, ale tak jak czekamy cierpliwie na ten stadion piękny, który powstaje, i to, to, to myślę, że tutaj my też będziemy szli do góry razem ze stadionem i, i proszę tego nie traktować jako jakąś tam wymówkę, czy kolejny trener, który potrzebuje czasu na budowanie. No tak jest. Naprawdę w kilka miesięcy przy, przy takich kontuzjach, przy tylu zawodnikach, którzy, którzy odeszli, no, no nie jest łatwo, a mimo to się nie poddajemy i, i, i widać, że drużyna naprawdę robi co może.
Dziękuję. Andrzej.
Panie trenerze, jeszcze wracając do składu osobowego w dzisiejszym spotkaniu, z dobrej strony pokazał się ponownie Paweł Drażba. Czy może jego kilka akcji tutaj naprawdę fajnie wyglądało ofensywnie? Może warto dać mu troszkę więcej szansy w kolejnych spotkaniach. Podobnie wydaje mi się, że poprawnie zagrał Bandrowski po wejściu na boisko jako, jako defensywny pomocnik. I czy, czy, czy w tym momencie widzi pan e, trochę więcej przedziału czasowego tym zawodnikom w kolejnych spotkaniach?
Wie pan, no łatwo jest ocenić wszystko po meczu i, i tak jak jest, także no, pan oceni pozytywnie, ktoś inny oceni. Ja tutaj wyciągam wnioski i naprawdę uważam, że ze składem nie popełniamy błędu i, i gra optymalny skład, jaki, na jaki nas stać. Rzeczywiście dobry występ Bandrowskiego, Drażba wniósł trochę ożywienia, ale, ale stoję tutaj na straży tego, że, żeby zawodnicy no, powoli, no, zna, znamy te proporcje i wiemy, kiedy w odpowiednim momencie, oczywiście tutaj każdy może mieć swoje zdanie, ale, ale proszę mi zaufać i Paweł fajnie się rozwija, z tym, że jeszcze, no, no jeszcze jest dużo pracy przed nim. Nie tylko przed nim, ale, ale na pewno idzie w dobrym kierunku i ma, ma dobre predyspozycje. Z tym, że no, żeby tutaj można na nim oprzeć grę, to jeszcze trochę musi popracować.
Panie trenerze, a wracając jeszcze do kontuzji Niki Dżalamidze, jak to wygląda na chwilę obecną, bo wspomniał pan, że dzisiaj przeszedł zabieg.
No tak, jest po zabiegu i no, zdecydowali lekarze, że jednak będzie potrzebny zabieg, ale, ale od stycznia praktycznie już powinien być gotowy do treningu, od siódmego stycznia już z drużyną normalnie, bo, bo nie był na tyle jakiś skomplikowany zabieg, ale, ale jednak trzeba było zrekonstruować jedno chyba bodajże więzadło i, i, i więzozrost w stawie skokowym. Także, także tak to wygląda. No, wygląda na to, że dzisiaj tu jeden z reporterów Canal Plus, że, że Jagiellonia jest na ostatnim miejscu fair play. Także Nika zrobił, nie wiem, przez te parę spotkań, które grał, pięć fauli, w tym dostał trzy żółte kartki, jedną czerwoną. Wszyscy znamy Nikę i nie wiem, jak to jest możliwe, to są właśnie te paradoksy. Także że, że tak to bywa i myślę, że trochę tutaj kwestia jest interpretacji sędziowskiej. Bo też zauważyłem, że jeśli tylko Ugo Ukah zrobi jakiś faul, to od razu jest kartka, już wisi w powietrzu łącznie z kolegium. Także tak to wygląda. Dziękuję.
Dziękuję.
Dobrze, że pan wspomniał właśnie o takich faulach, które są gwizdane szczególnie po, po, po zagraniach nieczystych e, Ugo, ale równie dobrze jest z drugą stronę tutaj, e, jeżeli chodzi o faule na Danim. No, w dniu dzisiejszym ponownie było kilka takich akcji, kiedy był faulowany i, i, i tutaj sędzia nie sięgał po kartonik.
No, myślę, że w każdym meczu jest polowanie na nogi Daniego i, i tutaj to już jest do Wydziału Sędziowskiego i materiał szkoleniowy. No, nam zostaje liczyć na to, że Dani gdzieś tam jest szybszy i ucieknie z nogą, albo szykować się do kolejnego zabiegu.
Ja mam takich kilka uwag. Może pierwsze to nie będzie pytanie, tylko jakaś taka sugestia. Po meczu z Piastem Gliwice yy,
A pan, przepraszam, jest skąd?
Tomasz Sałuć, Jagiellonia kropka net.
Aha, dziękuję.
Yy, po, po meczu z Piastem Gliwice yy, piłkarze skarżyli się na postawę sędziego. No to było rzeczywiście Trochę takie...
Uważa pan, że nie, nie mieli prawa się skarżyć?
Znaczy mieli prawo, ale jeżeli podchodzimy do kolejnego meczu, a piłkarze stoją w blokach, są znacznie wolniejsi od swoich rywali. Były chyba dwie kontry Zawiszy, kiedy nasi zawodnicy truchtali z powrotem pod swoją bramkę. No to jeżeli jednego dnia skarżycie się, zawodnicy się skarżą na sędziego, to w drugim meczu udowodnicie może, że mimo wszystko, mimo przeciwności dacie radę pokonać rywala. No i mam...
Czy umie pan, umie pan, umie, odpowiem od razu, czy umie pan słuchać ze zrozumieniem?
Umiem.
Przed chwilą mówiłem, że mamy problem właśnie z przejściem z ataku do obrony i mamy dużo zawodników ofensywnych, którzy nie mają we krwi takich zachowań jak, jak Pazdan. I fajnie, że, że, że pan to widzi, no my też to widzimy, ale, ale to nie jest taka prosta sprawa, że to, to się powie jedno i już jest zrobione. Także znam, znam ten problem i, i, i tak to jest.
A kolejne pytanie, może kolejna bramka jest nieuznawana z powodu spalonego. Powtórki meczowe pokazywały, że ten spalony był. I mam wrażenie, że żadne konsekwencje nie są z tego wyciągane, bo nie wiem, czy stałe fragmenty są ćwiczone na treningach, ale nie wiem, może da się jakoś poprawić ten element gry.
Zapraszamy, treningi są otwarte, także można spokojnie przyjść, sprawdzić i wiele pracujemy nad tym i to nie jest taka prosta sprawa. Także tutaj stałe fragmenty cały czas ćwiczymy, ale, ale ćwiczyć to jedno, a, a, a widać zawodnicy bardzo chcieli, no i tutaj można oczywiście dywagować, czy to było za wcześnie, czy to było niedoćwiczone. Na pewno jeśli nie jesteśmy skuteczni, to jest coś do poprawy i, i na pewno jest coś do treningu. Zdajemy sobie sprawę i, i pokornie do tego podchodzimy, bo uważam, że ze stałych fragmentów powinniśmy zdobywać dużo więcej, dużo więcej bramek. I tutaj ja jako trener na pewno poczuwam się do tego.
Dziękuję.
Dziękuję. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.